Słuchajcie, moi drodzy, ponownie zrobię wam krótki filmik na temat nagaru i ekologii. Tucson 1.7, przejechane 181 tysięcy i pokażę wam, jak wygląda silnik od środka, w sensie nagarów. Jeśli mi się uda to oczywiście złapać. Zobaczcie. To jest kanał dolotowy. Tak wygląda kanał. Jest jeden. Poprawię sobie kamerkę. Troszkę się odbija światło, nie wiem, czy będzie wam dobrze widać. Zobaczcie, tam macie trzonek zaworu i ścianki. Podobna rzecz była w kolektorze. Również tak grubo macie trzonek. Także tak to wygląda. Zobaczymy, czy się przekręci, zobaczymy. Niestety ciężko jest operować jedną ręką i wam pokazywać, ale zobaczcie, jakie to są złogi nagaru. Zobaczcie, jest zawór. Tak wygląda zawór. Trzonek.
I sam kanał. Także daje do myślenia, jak wygląda to w silnikach z większym przebiegiem i czy profilaktyka jest potrzebna. Moim zdaniem, jeśli ktoś ma auto od nowości, czyszczenie takiego kolektora chemią nawet, spryskując od środka, ma to jakiś dodatni efekt. Jeśli to jest auto już z dużym przebiegiem, nieruszane w ogóle, to zobaczcie, co się dzieje. Żadna chemia Wam tutaj nie pomoże oprócz mechanicznego zużycia. Przepraszam, oprócz mechanicznego odkucia tego, co jest na ściankach.